Lublin, 21 lutego 2020 roku. Jesteśmy ponownie w Górkach Czechowskich, gdzie słychać ryk silników pił mechanicznych, którymi dokonywana jest wycinka pomimo wycofania czy też zawieszenia wniosku o pozwolenie na takowe działania. Przypominam, że jesteśmy w strefie ekologicznego systemu obszarów chronionych oraz m.in. strefy K1, czyli ochrony krajobrazu i wartości przyrodniczych Górek Czechowskich. Przypominam również Państwu, panu prezydentowi, panu deweloperowi, którzy wpisali strefy ochronne w umowę notarialną pomiędzy miastem Lublin a TBV Investment w ramach zgody na zmianę planu miejscowego, tudzież zgodę w trybie Lex Developer na zabudowę tych obszarów w zamian za korzyść w postaci przekazania pozostałej części gminie Lublin. I to, co jest w tej chwili Państwa widokiem, i Państwa i moim widokiem, to ogrodzenia lite, pełne ogrodzenia z blachy falistej, które postawiono w korytarzu ekologicznym i napowietrzającym. Jeżeli w strefie ESOH jest zakaz formowania nasypów poprzecznych do osi suchych dolin i wąwozów, to jak można było dopuścić lity płot o wysokości około 2,20 metra, 2 metry 20 centymetrów. Mówię o tym dlatego, że w dniu wczorajszym o godzinie 22:04 Lublin był numer 1 w Polsce w złej jakości powietrza, w przekroczeniu norm dopuszczanych prawodawstwem krajowym, europejskim i międzynarodowym, w tym między innymi normy Światowej Organizacji Zdrowia. Jaki wpływ miało te ogrodzenie na powstanie w mieście smogu w warunkach meteorologicznych sprzyjających szybkiemu przewietrzaniu, czyli w warunkach w zasadzie nie wskazujących na to, że miałaby nastąpić kumulacja na poziomie 700% normy dobowej, to chwilowy wskaźnik, niemniej jednak takie parametry wczoraj powstały.
Na stronie startowej tego materiału są dwa zrzuty ekranu. Jeden z serwisu Głównego Inspektoratu Ochrony Środowiska, drugi z serwisu niezależnego. Jeden pokazuje chwilowy poziom zanieczyszczenia powietrza pyłami zawieszonymi, a drugi wskazuje ranking w kraju. Nie naszą rolą, nie moją rolą jest mierzyć wiatr przed i za tymi zaporami, tymi parawanami. Natomiast naszą rolą jest alarmować i żądać rozebrania tych płotów, a jeżeli to nie nastąpi, to wykonać to własnoręcznie, bo życie i zdrowie naszych rodzin, przyjaciół, gości, nasze również jest więcej warte niż jakiekolwiek geszefty miasta Lublin i dewelopera. To jest sytuacja, która nie powinna była mieć miejsca przy znajomości między innymi opinii i opracowań klimatycznych, w tym przewietrzania tego obszaru przez specjalnie powołany zespół naukowców. Jeżeli przed wykonaniem tych nienaturalnych barier warunki przewietrzania w tej części miasta, suchych dolin i wąwozów określono jako niedostateczne, to jaki wpływ na wczorajszą sytuację, na kumulację zanieczyszczeń miały te ogrodzenia, które możemy śmiało porównać do nasypów poprzecznych zakazanych w tym obszarze. Za tamtym wzniesieniem kolejnym zobaczylibyście Państwo przeolbrzymie ogrodzenie, przeolbrzymi płot na wysokości ulicy Koncertowej. W tej chwili jesteśmy w obszarze jednego z największych wąwozów. Vis-a-vis nas jest osiedle Botanik, za nami jest osiedle Tor, a przed nami jakiś sprzęt pracujący nomen omen w wąwozie. Za chwilkę tam przejdę, bo panowie być może nie wiedzą, że nie wolno im naruszać wąwozów, nawet jeżeli to są tak zwane instalacje podziemne, które są dopuszczone w strefie ESOH, no to trzeba było zapytać, co robi tam ta koparka. Co robi koparka w obszarach zaznaczonych i będących pod ochroną. Taka refleksja, która mnie przed chwilką przeze mnie przeszła.
O, nawet tojtoje już tam stoją z daleka. Myślę, że również możecie Państwo dostrzec, ewentualnie powiększyć obraz. Więc robota szykuje się na całego. Postępowanie karne, które prowadzi Komenda Miejska Policji, rozpytanie tak zwane zostało polecone, zlecone komisariatowi policji, komendzie policji przy ulicy Walecznych, która nie jest właściwa terytorialnie dla tego miejsca, dla tego obszaru, bo właściwą jest Komenda Piąta Policji. Dlaczego prokuratura taki kierunek wyznaczyła? Ano pewnie przede wszystkim po to, żeby to trwało jak najdłużej. Zawiadomienie wpłynęło w dniu, jeżeli dobrze pamiętam, 19 stycznia. 5 lutego skierowano wniosek o rozpytanie mojej osoby do komisariatu, który jest bardzo odległy od tego miejsca. Pani rozpytująca mnie na okoliczność tych czynności zna teren Górek Czechowskich z opowiadań, z opisów, z medialnych przekazów, natomiast no, mieszka w całkiem innej części miasta i jako takie górki nie są pani znane, więc trzeba by było zaczynać od czasów carskich pewnie, żeby pani mogła zrozumieć, z czym mamy do czynienia. No i jeden z nasypów poprzecznych do osi suchych dolin i wąwozów. Zaraz zobaczymy, kto jest za nim i prowadzi roboty w strefie ekologicznego systemu obszarów chronionych. Dzień dobry. Moje nazwisko Andrzej Filipowicz. Czy panowie wiecie, że w tych obszarach byli grzebani kiedyś ludzie, mordowani, a następnie wrzucani do dołów?
Pana wczoraj była nadzwyczajna sesja. Tutaj wszystko. Proszę do...
Ale ja tylko pytam, czy poinformowano panów, że jest to strefa wyznaczona do ochrony i że mogą... To jest tylko pytanie.
Jeżeli coś takiego jest, to jest nadzór archeologiczny. Strefa nie jest objęta nadzorem archeologicznym.
Ale jest objęta ochroną ESOH. To jest raz. Dwa.
Proszę pana, proszę iść do urzędników.
Ale ja tylko pytam, czy zostaliście panowie poinformowani, że mogą tu być zwłoki ludzkie?
Informacje LPEC.
Czy zostaliście poinformowani, że są tu gatunki ściśle chronione i chronione? Ja tylko o to pytam, czy zostaliście panowie poinformowani?
Pana, wszelkie informacje do LPEC.
A dalej tak jakby, ja pana rozumiem, ale czy może mi pan odpowiedzieć, czy byliście informowani, żeby tu...
Upoważniony do udzielania informacji.
Rozumiem, że wiecie o tym, że mogą tu się znajdować szczątki albo gatunki chronione. Wie pan, ja pytam, bo 30 lat temu pracowałem na koparce i jak nie byłem informowany o takich rzeczach, to odmawiałem. Też mając rodzinę na utrzymaniu, więc gdyby pan mógł mi odpowiedzieć, to rozumiem, że zakazano panom informowania o tym, że tu mogą być tego typu...
Jestem uprawniony do udzielania informacji.
Ale czy ma pan chociaż świadomość, że tu mogły być...
Proszę pana, czy ja się źle wyraziłem?
Źle. Źle, bo pan mi nie chce powiedzieć, czy poinformowano pana, żeby uważać, bo mogą być tu...
Nie mogę odpowiadać na... Nie mogę udzielać informacji.
Andrzej Filipowicz informuje pana, że tu mogą być szczątki ofiar stalinizmu, nazizmu i komunizmu. Andrzej Filipowicz informuje pana, że tu mógł być chomik.
Niech pan opuści plac budowy. Tutaj plac budowy.
A gdzie tu jest plac budowy? Nie widzę. Za tym płotem, który panowie postawiliście?
Strefa jest tam, gdzie pan stoi.
A to jest strefa ochrony krajobrazu i wartości przyrodniczych Górek Czechowskich, drogi panie. Gdybym tu nie wszedł i nie przyszedł, to powiedzielibyście, że was tu nie było. Więc jesteście panowie, ja też jestem, wy macie rodziny, ja mam rodzinę i chcielibyśmy, żeby to było tak, jak być powinno, a nie w interesie wybranego dewelopera, żeby robić rzeczy, które szkodzą środowisku.
Proszę pana, my nie robimy dla dewelopera.
A dla kogo, drogi panie, jest ten węzeł?
Dla LP.
A LPEC dla kogo to buduje? Znamy plany i wiemy, że chomiki mają być podgrzewane, motyle mają być podgrzewane, kserotermy mają być podgrzewane, a one tego nie potrzebują, bo sobie doskonale radzą bez ciepła systemowego LPEC-u w Lublinie. Jak państwo widzicie, ja pana rozumiem, pan mnie nie bardzo. Też mam rodzinę, pan też ma rodzinę. I pana rodzina, jeżeli pan jest z Lublina, i nasze rodziny zostały wczoraj narażone na śmiertelne niebezpieczeństwo, czego przyczyną mogły być te płoty usytuowane w poprzek suchych dolin i wąwozów. Również ten nasyp poprzeczny, to o tym też pewnie panów nie informowali, że zakazane jest tu tworzenie nasypów poprzecznych. O czym powinien wiedzieć operator i pan jako kierownik, czy jako inna osoba z nadzoru. Bo pan się śmieje, pewnie sobie myśli, że się kolejny nawiedzony ekolog pojawił. No to jest taki obraz. 21 luty.